Będą to zmiany oczywiście na gorsze. Już piątego dnia po Anschlussie do Unii Europejskiej okazało się, że Komisja Europejska, to jest piękne, piękne sformułowanie, przeczytałem, Komisja Europejska wyraża zgodę, żeby państwa były zmuszone do <laughs> udostępniania danych bankowych Amerykanom, tak, bo takie podpisano porozumienie CIA. Oczywiście nie chodzi o żadnych terrorystów, powiedzmy jasno, tylko o to, żeby łapać niesfornych podatników amerykańskich. Każdy to wie, prawda? Wiadomo powszechnie, że muzułmanie w ogóle nie korzystają z banków, tylko wpłaca jakiemuś facetowi na rogu ulicy w Nowym Jorku, ten gdzieś dzwoni i za chwilę na rogu ulicy w Delhi <laughs> czy w Rawalpindi te pieniądze są wypłacane. Tak działają przekazy muzułmańskie, bardzo sprawnie zresztą. Więc to nie chodzi o walkę z terroryzmem, tylko o coś zupełnie, zupełnie innego. To pokazuje, że tworzy się nie tylko Unia Europejska, ale tworzy się takie państwo białego człowieka, które ma objąć również Stany Zjednoczone i tak dalej. No krótko mówiąc, coś na kształt rządu białej cywilizacji. To skończy się katastrofą, rzecz jasna.